Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy na 32. Warszawskim Festiwalu Filmowym.
Jestem tutaj dlatego, że wygrałam konkurs organizowany przez Mitsubishi.
Konkurs polegał na tym, żeby skomentować jeden z samochodów Mitsubishi w filmowy sposób. Napisałyśmy z koleżanką komentarz: szybki, nieśmiertelny, zawsze skuteczny i niezawodny jak Bond, James Bond.
Oficjalny samochód festiwalowy to Mitsubishi.
Festiwal filmowy uważamy za otwarty.
7-16. Bardzo duży wybór wspaniałych filmów. Zapraszam w imieniu swoim, twórców, organizatorów i firmy Mitsubishi, która jest partnerem.